Witam Was, moi drodzy. Miałem już, mówiąc szczerze, nie komentować tego więcej, bo życie idzie dalej. I tak wszyscy doskonale wiecie, co wydarzyło się w mojej ostatniej walce z Adrianem Ciotem. Ale w związku z tym, że tych komentarzy pod postem organizacji Clout MMA jest tak dużo, że tak wiele waszych reakcji i komentarzy jest również pod moimi postami, absolutnie należy się wam również moja wypowiedź do tego wszystkiego. Chodzi o odrzucenie protestu, jaki złożyłem na werdykt w mojej walce z Adrianem Ciotem. Odrzucenie tego protestu przez sędziego Jarosza odbieram jako absolutny skandal. Można oczywiście również to odbierać w kategorii jakiegoś ponurego żartu, ale to jest, powiedzmy sobie wprost, skandal. I to nie jest tylko opinia moja, ale ja się tutaj posiłkuję również opiniami ekspertów. Wypowiedział się na ten temat chociażby, i bardzo mu za to dziękuję, że nie chowa głowy w piasek, sędzia Piotr Michalak, bardzo doświadczony sędzia, który sędziował na największych galach w Polsce. Jednoznacznie, jednoznacznie stwierdził, że to jest moje zwycięstwo, a jeżeli sędzia nadzorujący tą galę chciał wyjść z twarzą, to mógł chociażby zastosować no contest. Przypomnijcie sobie walkę Mike'a Tysona z Orlinem Norrisem. Mike Tyson zadał w ferworze walki już po gongu cios, po którym Orlin Norris upadł, był knockdown i skręcił kolano i nie mógł dalej walczyć. To był no contest. To był no contest. I to jest bliźniacza sytuacja, no tylko że tam sędziowali fachowcy. A tutaj mamy do czynienia z sytuacją, kiedy głównym sędzią jest człowiek, który jeszcze 3 lata temu robił jawną nagonkę na mnie w internecie. Pamiętacie taką akcję, jak rozpoczął unfollow Najmana? Jawnie się wypowiadał przeciwko mnie i to jest tylko i wyłącznie moja wina, że ja pozwoliłem na to, by ten człowiek nadzorował moje walki. Bo błąd to jest ludzka rzecz. I chciałbym tutaj jasno powiedzieć, że nie mam żadnych, ale to żadnych pretensji do sędziego w klatce, do Szymona Bońkowskiego. Szymon Bońkowski to jest znakomity arbiter, znakomity sędzia.
Dobry fachowiec i bardzo, ale to bardzo go cenię i w tej kwestii się nic nie zmieniło. On po prostu się pomylił, popełnił błąd, nabrał się na te aktorskie umiejętności Adriana Ciota. Poza tym był pod ogromną presją całego narożnika, bo to było tuż przy tym jego narożniku i tam po prostu popełnił błąd, ale to wszystko można było naprawić. Od tego jest sędzia nadzorujący całą galę. No ale sędzia nadzorujący całą galę idzie w zaparte i po prostu dokonał jakby no, jawnego skandalu, no, jawnej kradzieży mojego zwycięstwa, bo to jest kradzież. Tak nazwał to Antoni Chmielewski na moich mediach społecznościowych. Nazwał to wprost. To jest kradzież. Kradzież mojego zwycięstwa. Nie tylko Antoni Chmielewski, nie tylko sędzia Piotr Michalak, ale również Karol Matuszczak wypowiedział się na ten temat, gdzie również stwierdził i podczas transmisji, i podczas rozmowy ze mną już po gali, że absolutnie wygrałem legitnymi ciosami. Przecież tu nie trzeba być wielkim fachowcem, żeby się przyjrzeć temu dokładnie. No, jeżeli nawet uznalibyśmy, że jeden z którychś tych ciosów poleciał w tył głowy, przecież to nie mogło, to było przecież nieintencjonalnie. Ja nie celowałem w żaden tył głowy. Jak można po nieintencjonalnym faulu, nawet gdyby uznać, że ten jeden cios był faul, zdyskwalifikować zawodnika? Najpierw jest ostrzeżenie, później jest minus punkt, a na koniec jest dyskwalifikacja. A tutaj zaczęto od dyskwalifikacji. Przypomnę tylko, że to właśnie ten sam sędzia nadzorujący tą galę nadzorował galę poprzednią, gdzie Adrian Ciot kopnął w głowę leżącego rywala. No i jak myślicie, doszło tam do dyskwalifikacji? Nie. Nie, absolutnie nie. Wypierdolił kopa w łeb człowiekowi, który jest w parterze. Nie, jaka dyskwalifikacja? Ja zadaję legitne ciosy. Jeden być może się gdzieś prześliznął i był gdzieś w okolicy tyłu głowy i za coś takiego jestem dyskwalifikowany. To jest po prostu skandal. Powtórzę raz jeszcze. Nie mam najmniejszych pretensji do Szymona Bońkowskiego, bo jest znakomitym sędzią. Panie sędzio, szacunek za wszystko, co pan robi i błąd może się każdemu z nas przydarzyć. Kto nie zrobił błędu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Tyle tylko, że to wszystko można było naprawić, bo protest jest od tego, żeby pewne błędy poprawić. Moim zdaniem sędzia Jarosz się po prostu skompromitował. I nie jest to tylko moja opinia, ale opinia wielu fachowców w tym kraju. I na koniec dwa słowa do kibiców. Moi drodzy, jestem z was szalenie dumny.
Jestem z was dumny i bardzo się cieszę, że cesarz ma taki lud. Lud, który jest sprawiedliwy i nie pozwoli na to, żeby dochodziło do takich kradzieży, jak obecnie doszło w tej walce na cesarzu. Nie wolno nikogo okradać ze zwycięstw. Nie tylko, że dlatego, że jest cesarzem, ale nikogo, żadnego zawodnika. Oczywiście wiecie sobie, że z tym cesarzem to tak sobie żartujemy. Nie wolno, po prostu nie wolno tego robić. To jest robienie krzywdy zawodnikowi. Mam wpisaną przegraną w walce, w której kompletnie zdominowałem i rozbiłem gościa, który wyjechał na noszach. Po legitnych ciosach. I to jest wszystko, co mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo kibicom za to, że się wstawili w tej sprawie i nie pozostawili tego tak sobie, tylko bardzo intensywnie uczestniczyliście w tej dyskusji. Dziękuję Szymonowi Bońkowskiemu za wszystkie walki, w których mi sędziował. Powtarzam, panie sędzio, nie mam pretensji, bo błąd jest rzeczą ludzką. Pomylił się pan, ale można było to naprawić. Natomiast mam ogromne pretensje mam do sędziego nadzorującego, który nie przyjął tego protestu. Właściwie rozpatrzył go, tylko negatywnie. To jest po prostu skandal, panie sędzio.